Ołtarz to centralne miejsce w każdym kościele. To na nim każdego dnia składamy Bogu Najświętszą Ofiarę. Na ołtarzu uobecnione są największe tajemnice Chrystusa, a w tych tajemnicach nasze tajemnice życia uzyskują światło, pełnię i sens. W starożytności uważano, że zarówno niebo, jak i ziemia posiadają punkt centralny, przez który można przeprowadzić łączącą je oś. Wokół tej osi miał się obracać cały wszechświat. Szukano więc takich miejsc, które pozwalały wchodzić w szczególny kontakt z bóstwem. W naszych kościołach ołtarz rzeczywiście w wyjątkowy sposób łączy niebo z ziemią. Na słowa kapłana: to jest ciało moje, to jest krew moja, uobecnia się bezkrwawo męka i śmierć Chrystusa. Ołtarz staje się Kalwarią. Po słowach konsekracji pod postacią chleba i wina jest prawdziwie, rzeczywiście i substancjalnie obecny Chrystus, Bóg człowiek, ze swoim ciałem, ludzką duszą i bóstwem. Dzięki temu zawsze i w każdej sytuacji mamy niezawodne oparcie w Bogu. Mamy dostęp do źródła nadziei i pociechy. Nasz Kościół był miejscem różnych ważnych wydarzeń historycznych. Przecież to miejsce ukształtowało duchowo naszego rodaka Wincentego Witosa, wybitną postać, zwłaszcza dwudziestolecia międzywojennego, który wpłynął w znaczący sposób na także przyszłe nasze losy. Mimo, wiemy, tych różnych napięć, które się pojawiały, to jednak, muszę powiedzieć, w pewnej replice do pewnego polityka, który mnie pouczał, jak naucza Witos, to ja jednak przeczytałem wszystkie dzieła Witosa, gdy byłem tutaj wikariuszem. I wiem dobrze, jaka była przestrzeń jego wiary. Bardzo mocna wiara, silna wiara, która później pozwalała mu na to, aby w sytuacjach granicznych podejmować właściwe, odważne decyzje dla naszego państwa.
Jestem przekonany, że każdy z Was jest tutaj cały czas właśnie formowany w takim duchu, mocą obecności Boga w Jezusie Chrystusie, w świętych, przede wszystkim w osobie Najświętszej Maryi Panny, pełnej pocieszenia. Umiłowani, ku przyszłości możemy kroczyć pewnie tylko wówczas, gdy nie znika nam z horyzontu ostatecznego cel życia, którym jest sam Bóg. Pocieszenie, które płynie od Boga, to właśnie pewność, że nasze ludzkie cierpienia i smutki będą miały swój kres, zaś radość nieba będzie trwała wiecznie. Matka Boża wskazuje na swojego Syna i mówi: to On jest waszą pociechą. Zwróćcie się do Niego, przyjmujcie Go w darze Komunii Świętej, bo to jest cząstka nieba w was już tu na ziemi. To jest smak życia wiecznego. Oby Chrystus żył w nas, a my w Nim. Nikt nie może nam odebrać tego szczęścia, które nigdy się nie zmniejsza, lecz przeciwnie, z każdym dniem rośnie. Niech nowe, następne pokolenia mieszkańców Wierzchosławic odnajdują w Matce Bożej Pocieszenia drogę ku Bogu i człowiekowi w Chrystusie. Amen.